Dzień dobry. O. Jeden z tych dni, kiedy nie chce mi się za dużo gadać. Sonic dzisiaj ma kastrację. Nikt mi nie podpowie, jak mam żyć. Ale sam mogę sobie to wymyślić. Tak samo jak i ty. Dobra, to my wchodzimy tu. Dam znać potem, jak poszło. dwadzieścia jeden i pół. Nie mam Sonka. Sonic został na zabiegu. Mam po niego przyjść za około dwie godziny. Powiem wam, że smutno mi. Trudna i decyzja, i trudny moment. Chciałbym, żeby wszystko było dobrze. Sonic jest dla mnie tak ważny, że ja sobie nawet chyba sam nie zdawałem sprawy z tego, jak bardzo on jest dla mnie ważny. Idę po Sonsonkę. Oby się miał dobrze, piesek. Stresujący dzień. Mój biedny pieseczku. Mamy psa biedoka mojego. Sonic się nie czuje najlepiej, więc ja już więcej dziś nie będę nagrywał. Siedzimy z nim i tyle. Nic nie będziemy więcej robić. Do jutra.
I'm not proud of where I've ended up. I'm ashamed of certain things I've done. But out of all the scratches, there's a cut that bleeds the worst. Every time I count my blessings, I count you first.